Tania Brawl Wheels, odcinek drugi. Tak, my dzisiaj jedziemy po tego dzikiego Mustanga. Tak, o 15 tak powinniśmy być. Mhm, tak. Jaki adres? Okej, no to będziemy. I słyszycie? Jadą po nowego konia. No najwyraźniej. Mamy już 6 koni, po co im kolejny? No ale Holloway ma 99. No to jest wielka różnica. Dobrze, że jadą. My jedziemy dzisiaj po Mustanga, niby dzikiego. No właśnie słyszymy. Tak. Jak się będzie nazywał? Węgiel. I on jest podobno dziki. No to wy sobie coś tam poróbcie. Wiemy. Dobra, no to ja jadę. Okej. Ciekawe, jaki ten koń będzie. Dobra, jadę. Dzień dobry. Dzień dobry. No w końcu pani jest. No, gdzie pani była? No, jechałam. Dobra, niech pani go bierze już. Okej. Chodź. Chodź. Chcę ci pomóc, ja ci to zdjąć ten drut. Już. Tylko nam przyczepy nie rozwal. Kolejny dom. Chodź, idziemy. Chodź. Chodź tu. Patrzcie, przyjechał, jaki piękny. O matko. Uważaj. Ach, nic ci, Emma, nie jest. Nie. Głupi koń. Ach, nic ci nie jest? No nie. Chodź ty. Będziesz w boksie z Ravenem. Jesteście obydwa czarni. No.
Idziemy. I stary to jest taki dziki. Dziki koń. Wiedziałem, że przyjdzie do mnie. Ja dziki? Chyba osipiałeś. To czemu się tak zachowujesz jak dziki koń? Bo kolejny dom. To znaczy? Najpierw byłem u jakiejś hodowli, gdzie się urodziłem. Później mnie sprzedali do jakiejś baby. Zaraz mnie sprzedali do jakiejś różowej. A teraz trafiłem tutaj. Pewnie znowu będą mnie bić. Bili cię? No, nie widać? No widać, widać. Ale tutaj są inni. Patrz, mamy kocyki. Tam byliśmy goli. My tam golili futro. Serio? Tobie też może uszyję z wełny derkę, jak będziesz zasługiwał. Ja też byłem taki dziwny jak ty. I jak się zrobiłem grzeczniejszy, no to mi uszyli piękną derkę. No, widzę. Ładne. Nie. Nawet o tym nie myśl. To moja klacz. Przestań. Dobra, dobra. Później się zaczną ujeżdżać. Ojej, lubię, jak mnie grzeją w plecy. Dobra, ale najpierw muszę cię na lonży nauczyć. Przecież ja umiem. Skąd mogą wiedzieć? Nie znają naszego języka. Zaraz będą nas wypuszczać na padok, żebyśmy sobie pobiegali. Aha, to ja sobie biegam z tobą. Okej. Idziemy pojeździć? No dobra, no to idź osiodło, ja sobie tu coś porobię, posprzątam, a ty idź osiodłaj i pojedziemy. Okej. Cześć, malutki. Widzę, że się bawisz z tym dzikusem. Chyba się dogadujecie. Dobra, no to chodź. Gdzie ty idziesz? Na jazdę. Dobra, ja idę temu dzikusowi zdjąć ogłowie. Założę mu to pęknięte, żeby nie popsuł. Musisz się przyzwyczaić do tego ogłowia. No, już się zrobiłeś spokojniejszy. Może ci derkę uszyjemy. Jak się nauczysz jeździć. Dobra, idę. Spokojniejszy się zrobił, to chyba przez Ravena. No, no. O, dobra. Chodź. Teraz czekamy na Mię. Chodź, frajer, flajka.
Ach, dobra. Cześć, kochanie. Cześć. Cześć, Fajerka. Jedziemy? No. Ej, może jedziemy do tej jaskini, co jest zakazana, zobaczymy, co tam jest. Okej, jesteśmy przed nią. Dawaj, wjeżdżamy. Ty pierwsza. Raven! Już. Ci, ci. Fire! Szybko gonię cię! Dobra, chodź. Chodź, Fire, damy radę. Dobra, Raven. Pięknie, Fire. Ej, patrz. A, Raven, au, au. Raven, czemu ją zrzuciłeś? Nie wiem. Nic ci nie jest? Nie, dobra, nie. Nie, nie uciekajcie! Nie uciekajcie! Dobra, tutaj zostań. Ja biegnę po nie. Koniki! Nie widzę was. Dobra, po co my tu wjeżdżaliśmy? Właśnie nie wiem. Dobra, to ja po nich biegnę. Dobra.